Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Oblicz stosując prawa działań na potęgach. No i tutaj mamy w całym zadaniu te same wykładniki potęg, ale różne podstawy, czyli działamy na podstawach, a wykładnik potęgi będziemy przepisywać. Ok. To sobie zamienimy na ułamek zwykły, a to musimy zamieniać na ułamek dziesiętny. jeden razy trzy to trzy, plus dwa, pięć trzecich. Potęgę przepisujemy i tutaj teraz działamy. Z tego jeden, z tego dwa, tu jeden, tu dwa i dwójka z dwójką. Czyli z całego nawiasu wychodzi nam jeden do minus ósmej, to tak czy siak jeden. Teraz tutaj. jeden razy siedem to siedem plus pięć, dwanaście siódmych razy siedem dwunastych, siódemka z siódemką, dwunastka z dwunastką. Znów mamy jeden. Teraz tutaj. Tutaj lepiej to zrobić po kolei, że mamy trzy całe i trzy czwarte, a z tego szesnaście dziesiątych i możemy to sobie jeszcze skrócić przez dwa, osiem piątych. I teraz w kolejnym kroku to sobie zamienimy na ułamek niewłaściwy. trzy razy cztery plus trzy, piętnaście czwartych razy osiem piątych. Potęga do przepisania i tu trzy, tu jeden, tu dwa, tu jeden. trzy razy dwa to sześć. I jeszcze potęga. trzy do potę-, sześć do potęgi trzeciej to dwieście szesnaście i odwracamy. jedna, dwieście szesnasta. No to teraz tu. jeden razy dziewięć to dziewięć, dodać siedem, szesnaście dziewiątych razy czterdzieści pięć dziesiątych. Najpierw na dziewięć, jeden, tu pięć, teraz piątka z dziesiątką, tu jeden, tu dwa i szesnaście na dwa, jeden, osiem. Czyli mamy osiem Potęgę przepisujemy. osiem do drugiej to sześćdziesiąt cztery i odwracamy. jedna sześćdziesiąta czwarta. Ok, no to tutaj myślę, że to od razu widać, ale jeżeli tego nie widać, to policzcie sobie na ułamkach zwykłych, zamieniając tak jak było wcześniej. Przesuwamy sobie o jeden przecinek tu, o jeden przecinek tu. dwadzieścia cztery dzielone na sześć to cztery. Potęgę przepisujemy. cztery do potęgi trzeciej to sześćdziesiąt cztery i odwracamy. Znów jedna sześćdziesiąta czwarta. To teraz tutaj już trudniej, więc pozamieniam to Wam tak. Hop i hop. Czyli mamy dwa dzielone na pięć do minus drugiej. A to sobie teraz zapiszemy w takiej postaci, bo to to samo. I teraz z czwórki zrobi, z dwójki zrobi nam się czwórka, spoiler, a z piątki dwudziestka piątka. I odwracamy. Wyjmujemy całość. Hops. No to teraz tu jeden razy jedenaście, no to jedenaście dać pięć, szesnaście jedenastych, minus dwa. Ok, zamyśliłam się. I teraz tutaj będziemy dzielić, czyli mnożyć razy odwrotność. Potęgę przepisujemy, tu jeden, tu jeden, tu jeden, tu cztery. I mamy cztery do potęgi minus drugiej, cztery do drugiej to szesnaście, no i jeszcze odwracamy, jedna szesnasta. Ok, no to tu trzydzieści sześć dzielone na dziewięć to cztery, do minus trzeciej, dokładnie to samo co tu. jedna sześćdziesiąta czwarta. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.